Witaj na kukster T V, kanale, na którym uczysz się magicznych sztuczek. Ostatnio nauczyliśmy się, jak lewitować wykałaczkę. Dzisiaj nauczymy się sztuczki z tą oto wazą. Wewnątrz wazy znajduje się czerwona piłeczka. I teraz, jeżeli skupisz swoją uwagę na czerwonej piłeczce, gdy dmuchnę, to ta piłeczka znika. Tylko po to, aby w niewiadomy sposób wrócić do wazy. Prawda, że to ciekawe? Teraz dowiesz się, jak wykonać ten efekt. Po pierwsze, potrzebujesz magicznego rekwizytu, którym jest właśnie taka waza. Niestety rekwizyt ciężko jest zrobić samemu, więc polecam zakupić. Dosyć to jest naprawdę tania rzecz, ee, więc ta cena nie jest wysoka w sklepie dla iluzjonistów x myślnik iluzja kropka p l. To jest sklep dla iluzjonistów, tam znajdziesz wszystkie jakby akcesoria potrzebne do wykonania wielu różnych sztuczek, również i te. Sztuczka nazywa się Ball and Vase bądź waza i piłka. I teraz waza ma taką konstrukcję, że mamy tutaj piłeczkę, wazę z drugim dnem i teraz jeżeli przekręcimy odpowiednio, to tutaj jest taka blokada, że możemy to podnieść i wtedy ta końcówka jakby nie wypada, natomiast gdy przekręcimy w drugą stronę, wtedy waza jest widoczna. Więc tak, prezentujemy naszemu widzowi wazę, piłeczkę, kładziemy, zamykamy naszą wazę i teraz chwytamy piłkę w Classic Palm. To jest taka pozycja, gdzie ta piłeczka nam nie będzie wypadać. Gdy trzymamy ją w ten sposób, udajemy, że przełożyliśmy ją z drugiej dłoni. Naprawdę zrzucamy w tym momencie piłeczkę na kolana. Pang. Dmuchamy i waza, piłeczka znika. Chwytamy delikatnie jakby końcówkę właśnie przykrywki i przez to wygląda, jakby piłeczka wróciła z powrotem do wazy. Jest to bardzo ciekawe. Natomiast w tym momencie, gdy pstrykamy, możemy sięgnąć z powrotem po piłeczkę na naszych kolanach, pstrykamy palcami i gdy podniesiemy, piłeczka jakby znika. Możemy ją sobie pojawić w powietrzu. Jest to bardzo ciekawy efekt, bardzo fajny. I jeżeli tutaj będziesz miał na niego ciekawy pomysł, możesz go również zaprezentować w ciekawy sposób, więc to była jakby taka podstawowa prezentacja. Liczę, że zrozumiałeś i że będziesz miał sporo radości prezentując tę sztuczkę swoim znajomym. Dziękuję, pamiętaj, żeby subskrybować mój kanał po więcej sztuczek magicznych. Pozdrawiam Cię, cześć.